Witajcie serdecznie, moje drogie raki, na przesłaniu, co chce Ci przekazać osoba, którą masz na myśli. Robimy coś ekstra, czyli na każdy znak zodiaku oddzielnie. Tym razem, moi kochani, jedziemy. Zachęcam do obejrzenia filmiku, jaki będzie nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty dla osób spod znaku raka. Oczywiście możecie sprawdzać również ascendent swój, filmik z, ze waszym ascendentem. Filmik macie podpięty tutaj do tego filmiku. I moi kochani, jedziemy. Co chce Wam przekazać osoba, którą macie na myśli? Moi drodzy, tutaj Was widzę w, w energii, kiedy jesteście bardzo zadowoleni z życia, czujecie się komfortowo, pewnie, niczego Wam nie brakuje. Pełne zadowolenie, pełny taki wewnętrzny komfort, be-, poczucie bezpieczeństwa. Ok, i zobaczmy, co chciałaby Wam przekazać osoba, o której myślicie. Uuu. Okej. Moi drodzy, osoba, o której myślicie, chciałaby Wam przekazać dokładnie tak, y, pro forma dołożyłam. Y, moi drodzy, że dalej Was szczerze kocha, że chciałaby nowego początku pomiędzy Wami. Mało tego, że chciałaby totalnego zwycięstwa z Wami. I jest na to zdecydowana. Moi drodzy, ponadto chciałaby przeprowadzić jakąś szczerą, y, słuchajcie, rozmowę z Wami, wyjść z jakiejś energii, kiedy możecie nie mieć w ogóle kontaktu, albo przynajmniej jesteście bardzo zdystansowani do siebie. No i znowuż ta osoba chciałaby nowego początku pomiędzy Wami, chciałaby spotkań, randek, komunikacji z Wami. Ponadto musicie bardzo silnie działać na tą osobę pod kątem fizycznym. Moi złoci, pamiętajcie, abstrahując od relacji romantycznych, ktoś najzwyczajniej w świecie chciałby nowego początku z Wami i, i zwycięstwa z Wami i aspekty fizyczności odrzucajcie wtedy w takiej sytuacji. I moi kochani, rada, realizujcie swoje marzenia, swoje projekty. Również nie traćcie wiary, nadziei w kogoś, w coś, w jakąś sytuację. Moi mili, dziękuję Wam za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia, jeszcze teraz w dodatku podbicia. Trzymajcie się, ściskam Was.